Już? O, już!
No
Już!
ja włączyłem nagrywanie, ale to wiadomo, że po prostu jakoś to tam obrobię, wytnę, co potrzeba.
Wiadomo, wiadomo, te niekorzystne momenty akurat puścisz, wiadomo, wiadomo.
Oczywiście, że tak. Te niekorzystne momenty są niekorzystne, korzystne momenty, one wszystkie są dobre, więc to jest...
Są po prostu, tak, są, oczywiście, że tak. Zawsze można się z kogoś pośmiać.
Wyciągniemy pełną esencję z naszego spotkania, słuchaj.
<chuckles> Zróbmy to.
<laughs>
Ale nie pokazuj mojego nieba, dobra? Moje niebo jest prywatne. <chuckles>
Okej. Kto po moim niebie lata z tego filmu?
No kurczę, tak?
<laughs>
Nie słyszałam. A gdzie? Gdzie jest? Bo ja nie mam telewizorni na Netflixie.
Sami swoi.
Słucham?
Jest taki film Sami swoi, nie wiem, czy kojarzysz.
No tak, ten starsiejszy, tak?
Starsiejszy. Starsiejszy.
Starsiejszy, no.
<laughs> A co on tak po moim niebie lata? <laughs>
A to jest z tego scena, no. Bym była lotna, to bym się zorientowała. Okej. No.
<laughs> Okej, jak będziesz gotowa, to po prostu lecimy <laughs> z tematem.
Myślałam, że lecimy, że już lecimy. Czekaj, no, bo te włosy, no. Jakoś tak, u ciebie jest dziwnie tak. Dziwnie to tak. Czekaj na jedną. Czyli muszę na, a ja, bo ja na tą muszę, bo to jest odwrotnie. Okej. Dobra, dobrze, dobrze. Cześć, Sławomir. Co słychać?
Cześć, Karo, witaj serdecznie.
Cześć.
Co słychać? No przepięknie. Jeśli pytasz o prywatnie, co u mnie słychać, to bardzo dobrze. Czuję się w takim wyjątkowym miejscu dla siebie, bo ostatnio ukończyłem piękną podróż swoją taką osobistą.
Mhm. O.
Jest też dużo, dużo we mnie takiej energii też powoli się pojawia do działania, więc mam też taki czas obejmowania, integrowania swoich doświadczeń osobistych, ale też czuję, że już pod moją skórą gdzieś jest taka potrzeba, się pojawia, okej, lećmy, lećmy do życia, lećmy dalej, róbmy fajne rzeczy, bawmy się tym życiem i tym, co życie nam daje.
Mhm. A co się wydarzyło?
O, myślę, że będzie o tym przestrzeń i czas się podzielić pewnie, jak się spotkamy na Sylwanii, bo to już niedługo.
Mhm. Przy ognisku. Dobra, dobra.
Natomiast wrzucając tylko taką troszeczkę pigułeczkę, ostatni tydzień to był dla mnie taki czas domykania pewnego etapu w swoim życiu, ale też taka podróż inicjacyjna poprzez wszystkie cykle, etapy w życiu, więc mocny bardzo proces, bardzo głęboki, bardzo mocno też uzdrawiający.
Mhm.
Ach, ach, ach. Jest to jeszcze takie bardzo świeże, dlatego też nie chcę tutaj zdradzać szczegółów, aby uszanować jakby tą swoją przestrzeń integracji.
Mhm.
Natomiast czuję, że pewnie zdradzę co nieco, kiedy się spotkamy już niebawem na Sylwanii, na kampie.
Tak, niebawem za 5 tygodni.
O, dokładnie, tylko 5 tygodni, słuchajcie, przeleci jak z buta ściany.
Kurczę, tylko 5 tygodni. Czy ty czujesz, że to tylko 5 tygodni? To jest w ogóle niesamowite. W styczniu to mi się wydawało, że jest jeszcze tyle czasu, a to tylko 5 tygodni. Ja. No nie?
Tak, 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 dokładnie, tak, dokładnie. Czuję, że będzie to piękny czas, w ogóle jaram się niesamowicie, czuję pełną ekscytację, dlatego że to taka w moim odczuciu, ja jeszcze tam nie byłem, będę pierwszy raz, natomiast zostałem zaproszony przez moich przyjaciół, Karola i Ewę.
No.
Opowiadali mi dużo o tym kampie, o tej idei, o tym wydarzeniu, otoczeniu pięknych okolicznościach natury. To taki też czas spowolnienia, zatrzymania się, ale też takiego żywego doświadczenia, do którego ja będę chciał zaprosić. Więc jestem bardzo ciekawy, jest we mnie duża ciekawość i do tej ciekawości też będę zapraszał uczestników moich warsztatów.
Super. To bardzo się cieszę, Sławek, że widzimy się na Sylwanii. Opowiedz coś więcej może, co będzie na tym filu, nie? To jest ta masterclass, czyli druga część, bo pierwsza to jest, co to jest? Slow, slow. To na slow ciebie nie ma, tak?
No.
Widzimy się na filu.
<laughs> Jestem na slow, jestem na slow też, jestem na slow i słuchajcie, na slow to w ogóle będzie...
Poczekaj, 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 poczekaj. Cii, cii. Witam ciebie, Sławku. <laughs>
<laughs> Witam Ciebie, Karo, lecimy dalej.
Widzimy się na slow, tak?
<laughs> Słuchajcie, tak, widzimy się na slow, słuchajcie.
Jak ja się cieszę, jak ja się cieszę, że widzimy się na slow.
<laughs> Ja też, ja też. Słuchajcie, widzimy się na slow.
Aha.
Na slow w ostatni dzień, tuż przed kampami, przed masterclassami.
Co to będzie?
Zaprosimy wspólnie z Ewą, która użyczy swojego cudownego, pięknego głosu i również z Karolem, który będzie grał na instrumentach, na bębnach, który już ze mną współpracuje od jakiegoś czasu na praktykach w Poznaniu.
No nie.
Zaprosimy Was na taką piękną podróż poprzez w tańcu, w ruchu, w dźwiękach.
Co to za taniec? Co to za taniec? Intuicyjny?
I tak, to będzie taniec, w którym chcemy Was zaprosić do takiej żywej, naturalnej ekstazy, intuicyjnego poruszenia, ale też takiego jakby intencją tego spotkania będzie też, żeby tak wylądować też w tej przestrzeni, wylądować też w swoim ciele, ale też zaprosić, zebrać, tak ucieleśniając wszystkie swoje zasoby, czyli przygotować się do tej podróży w masterclassach, nieważne gdzie tam do kogo pójdziecie, u kogo będziecie doświadczać.
A wybór jest, a wybór jest. <laughs>
A wybór jest spory z tego, co widziałem, więc chodzi o to, żeby zebrać swoje takie zasoby, to, co będzie nas wspierać w tych doświadczeniach.
Aha.
Natomiast też chodzi o to też w moim odczuciu, żeby obudzić taką wiecie, dziecięcą radość, radość bycia, obecności, zabawy,
Aha.
z dotknięcia jakby siebie w relacjach, w tym tańcu. Oj, dużo może się tam wydarzyć. Myślę, że to będą takie 3 godziny takiej pięknej podróży w dźwiękach, w muzyce.
Jakie to smakowite, jak ty to fajnie opowiadasz, no.
Tak, no ja czuję, że chcę właśnie rozbudzić zmysły w każdym z uczestników, który będzie chciał przyjść na te zajęcia, na ten taniec, żeby się rozsmakować w doświadczeniu, ale też obudzić taką ciekawość, ciekawość siebie, ciekawość swojego żywego doświadczenia, tego, co ja jeszcze mogę się o sobie dowiedzieć, co we mnie jest takie żywe w moim ciele. Ja jestem zakochany w ogóle, słuchajcie, w tańcu, w pracy z ciałem, w takim... Ja przytoczę tutaj może słowa Charlotte Selver, ona pisze w swojej książce coś takiego, że każdy z nas ma wielkie, nieodkryte bogactwo. I ja czuję, że właśnie to będzie taka podróż, żeby podotykać, żeby odnaleźć ten dostęp do tego swojego wewnętrznego bogactwa, do tej naszej mądrości, która z jakichś tam powodów, z jakichś tam przyczyn przestaliśmy ufać tej mądrości.
Tak, przyczajona, nie? Gdzieś tam głęboko schowana, zakopana, bo może już nie wypada, bo to za dziecięce, bo to może infantylne, bo może wstyd, wiesz, ludzie mają swoje tam nakładki i filtry.
Tak.
Ale to super, to obiecujące, że w każdym z nas drzemie, jak to powiedzieć, taki potencjał.
Tak, tak. To takie powiedziałaś takie przyczajone, to od razu mi się pojawił taki przyczajony tygrys, tak? To może właśnie spotkanie z tym przyczajonym tygrysem, który, ja to widzę takiego młodego tygrysa, który po prostu, no dawaj, come on, ja już czekam, już dobra, spoko, lecimy, pozwalamy sobie po prostu być autentycznym w swoim takim żywym, w żywej obecności.
Taki mały kotek.
Będzie nam towarzyszył też oddech, będzie nam towarzyszył taka autentyczna obecność, bycia w relacji z samym sobą, bycia w relacji z przestrzenią, w relacji, w kontakcie z innym tancerzem, z innym uczestnikiem.
Ale super.
I naturalnie gdzieś poprzez te wszystkie doświadczenia, poprzez ruch, poprzez różne narzędzia rozwojowe i też będziemy być może korzystać z różnych narzędzi terapeutycznych, jeśli taka potrzeba będzie, będą wyłaniały się pewnie jakieś takie osobiste obrazy, osobiste tematy, jakieś intencje być może, które będą gdzieś tam wypływały.
Ale to wszystko, sorry Sławek, na slow, czy później już?
Nie, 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 nie. Ja już przeszedłem tak automatycznie, rozumiesz, płynnie przeszliśmy na fila teraz.
A co na filu będzie zatem?
<laughs>
A co na filu?
No właśnie, to wszystko, co teraz do tej pory opowiedziałem.
Masterclass, tak, opowiedz mi o Filu, bo na Filu są zapisy, to słyszałam, że 4 dni aż prowadzisz tych warsztatów, więc to będzie proces już 4 dni, to jest kawał czasu, nie? Można się fajnie tam pobawić, poodkrywać co w sobie i się pięknie w to zagłębić, więc pamiętasz tytuł swoich warsztatów?
Tytuł jest bez tytułu, <laughs> tak naprawdę.
Tytuł jest bez tytułu, okej.
To jest zaproszenie Master Class ze Sławomirem Gęściakiem. I z premedytacją nie wrzucałem żadnego tytułu.
Siła miłości, siła miłości.
Tak, tak, a to widzisz, no już zdradziła, po prostu poszło. Na początku z
A ty to, a nie, bo ty to wytniesz, spoko.
<laughs> Nie, nie, nic nie będę wycinał, słuchaj, to idzie wszystko na żywo.
Wytniemy. W ogóle taki materiał, wiesz, materiał tam 15 minut gadamy, a Sławek tnie, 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 tnie i po prostu 10 cięć.
<laughs>
A po co ty się odzywałaś?
W każdym bądź razie z taką premedytacją troszeczkę nie nadawałem jakiegoś tematu po to, żeby zostawić dużo przestrzeni na to, z czym ja obecnie jestem żywo obecny w swoim życiu. Nie? To, co dla mnie jest takiego ważnego.
Aha.
Poczułem wczoraj, bo wczoraj gdzieś tam rzuciła mi się karteczka, na której zapisałem, że siła prawdziwej miłości tkwi w tym, że kiedy jest ona obecna, wtedy leczy, wtedy uzdrawia, wtedy też otwiera nas na więcej.
Wtedy jest nam po prostu miło.
Dlatego to jest...
<chuckles>
Tak, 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 tak. Oj, tam jest dużo rzeczy. To jest, wiesz, to jest taki ocean, ocean i to jest taka podróż i historia never ending story po prostu, że możemy cały czas nieustannie odkrywać z pięknej przestrzeni. Więc tego tytułu nie nadawałem specjalnie, natomiast będzie to tematem przewodnim i zobaczymy, dokąd to nas zabierze, dokąd zabierze nas to ucieleśnione odkrywanie, czym jest dla mnie miłość, jakie ona ma dla mnie znaczenie, dokąd ona chce mnie zaprowadzić, o czym ona chce mi opowiedzieć. Czuję, że będzie to naprawdę piękna podróż, być może na tyle, ile sobie pozwolimy, łącznie z grupą, bo to jest bardzo ważna informacja, ta grupa będzie zamknięta, więc bardzo ważne, żeby się zapisywać poprzez formularz, który jest w wydarzeniu.
Tak, jak się zapisać? Jak się zapisać do Sławomira na warsztaty? Na masterclass. Powiedz, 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 bo ja chcę wiedzieć.
Tak, <laughs> jest tam taki link w wydarzeniu i pewnie pod tym filmem też wrzucimy od razu, żeby to było łatwe w odnalezieniu.
Tak.
Jest tam taki link do formularza i to jest bardzo ważne, żeby zapisać się poprzez ten formularz, żebyśmy mogli też jakby zobaczyć, dopiąć tą grupę. I ta grupa będzie zamknięta, czyli w momencie, kiedy już podejmiesz decyzję, jakby jesteś obecnym, jesteś uczestnikiem przez całe te 4 dni, codziennie po 4 godziny zajęć, doświadczeń, natomiast nie będzie można dołączyć do tej grupy.
Aha, czyli jak widzicie, okej, czyli jak wpadnę na pomysł w drugim czy trzecim dniu, to nie.
Nie, niestety.
Nie, sorry.
Ewentualnie możesz po prostu zobaczyć. <laughs> Inaczej, będziesz mogła zobaczyć efekty tych 4 dni pracy na scenie, bo moim takim zamiarem jest, aby z tego, co zbierzemy przez te 4 dni, pokazać w formie takiego ucieleśnionego obrazu.
Okej. Nie, to fajnie, dobrze wiedzieć.
takiego podsumowania indywidualnego doświadczenia, ale też tego, co w grupie się wydarzyło. Więc to jest też dla mnie zawsze...
W jakiej formie będzie to ucieleśnienie? Jak to będzie wyglądało?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja tego jeszcze nie wiem, bo to bardzo często w trakcie pracy jakby ujawnia się to, z czym pewnie będziemy chcieli się podzielić. Więc nawet gdybym teraz tutaj hipotetycznie zakładał po prostu, jakie ja mam wyobrażenie na temat tego, to i tak często nie ma się z tym, jak to faktycznie w końcu będzie wyglądało. Natomiast daje to dużo, dużo takiej przestrzeni i wolności, prawda, że każdy...
To jest super, że jest tak elastycznie i tak naprawdę każdy człowiek jest osobnym konstruktem i tutaj elastycznie do tego podchodzisz. Nie wiesz, w którą stronę to po prostu popłynie, ale to jest piękne, nie?
Nie wiem, ja po prostu oddaję to prowadzenie uczestnikom, czyli po prostu to jakby od nich będzie wypływała ta potrzeba, za czym pójdziemy, czego będziemy chcieli dotykać, ile z tych narzędzi rozwojowych czy terapeutycznych będziemy chcieli skorzystać, czy będzie potrzeba, nie wiem, bardziej po prostu wyjść poprzez gardło, jednocześnie wpuszczając to w ruch, czy bardziej właśnie w takie mocne, głębokie ucieleśnienie wyrażania po prostu tego, co dla mnie ważne, pomijając słowa.
<chuckles> Taka otwartość.
Jakby słowa zostawiamy, słowa one nazywają wszystko to, co już wiemy, a nas interesuje po prostu ta esencja tej niewiadomej, tej tajemnicy, którą możemy nieustannie odkrywać w sobie i też tak w takich relacjach właśnie wspólnie. Więc zapraszam, Karo, zapraszam. Słuchaj, wpadaj na masterclassa, wpadaj w tą podróż. <laughs> Myślę, że będzie bardzo ciekawe.
Super, Sławek, tylko w tym samym czasie też robię na Sylvania inne po prostu warsztaty, ale nie wiadomo, co wszechświat dla nas zgotował, więc jak najbardziej.
Okej, to ja w następnym materiale może po prostu zapytam trochę właśnie o to, co ty będziesz chciała tam pokazać, czy może do czego ty zaprosić uczestników.
Bądźmy otwarci. A jakby ci się chciało, to bardzo chętnie odbędę taką rozmowę. Tak, tak, tak?
Oczywiście, oczywiście. Jesteśmy umówieni, mamy deala. <laughs>
Okej. <chuckles> Kiedy masz czas? <chuckles> Haha. Trzeba kuć żelazo, nie?
Zaraz się umówimy.
<laughs>
15, chyba jak dobrze pamiętam, żeby jeszcze też tak objąć to w taką ramę, 15, 18 lipca.
No. Mhm.
Sylvania Camp, czyli to jest ta data, kiedy są te masterclassy. Jest tam, z tego co widziałem, jest tam sporo prowadzących.
Tak, tak.
Zerknijcie, poczytajcie, poczujcie serduchem, poczuj to w ciele, gdzie cię zaprasza, gdzie cię ciągnie, co jest na teraz dla ciebie.
Mhm.
Pozwól sobie jakby wyjść z głowy, a raczej z takiego, poczuć to w oddechu, w sercu, w jaką przestrzeń cię do którego z prowadzących, czy osób, które będą chciały się czymś szczególnym podzielić, ciebie ciągnie. Jeśli poczujesz, że chcesz dołączyć do tej przestrzeni, do której ja zapraszam, będę niesamowicie szczęśliwy i będę się cieszył, że możemy coś fajnego zrobić.
No, zdecydowanie to jest niesamowite w ogóle wydarzenie, jest tylu prowadzących i w ogóle przekrój tak naprawdę możliwości jest niesamowity, tak? Już jedna sprawa jest taka, że cała okolica jest niesamowita, bo jest przestrzeń, jest las, jest naprawdę taki oddech i taki moment, żeby zrobić z tego w ogóle okazja, żeby zrobić z tego fajne wakacje czy urlop. Z tego, co słyszałam, można również przyjechać z dziećmi, więc no kurczę, jest naprawdę fajnie, tak? Bo nie ma wymówki typu, no chciałabym, ale zostawię dzieci, nie wiadomo komu, tak?
Dla dzieci.
Więc możemy się bawić po prostu wspólnie. I po takich 10 dniach, no wow, nabieramy po prostu nowych doświadczeń, jest super. A każdy może wybrać coś dla siebie, bo jest i trochę do potańczenia, i do posłuchania, do zabawy z głosem, i z ciałem, i trochę psychologii, i trochę innych rozwojowych tam cudów, nie?
Dla ciała, umysłu i duszy czuję, że to jest po prostu takie holistyczne wejście w taką przestrzeń, żeby z tego też takiego wypoczynku, puszczenia w naturze, celebracji też takiego wypoczynku, wziąć coś szczególnego dla siebie, nie?
No. Tak.
Jakby skorzystać z czegoś, co tam organizatorzy oferują. Ja też słyszałem, że tam jest cudowna stodoła i w tej stodole będziemy pracować, także tak.
Tak. Ja widziałam na zdjęciach, ale nie widziałam jeszcze tak na żywo.
W tej stodole będziemy pracować, natomiast jeżeli pogoda nam pozwoli i będą takie okoliczności sprzyjające, też pozwolimy sobie pójść po prostu w naturę, bo natura też daje bardzo dużo możliwości eksploracji, doświadczeń.
Super.
Jesteśmy nieustannie otaczani symboliką. To jest coś, co ja też lubię, z czego lubię też czerpać. Najważniejsze, czysty umysł i fokus, czysta taka szczera obecność i wtedy po prostu mamy
Takim tu i teraz, nie?
tyle informacji do nas przychodzi, że naprawdę wszechświat jest takim pięknym bogactwem i pięknym nauczycielem i przewodnikiem, więc być może też z tego też będziemy korzystać. Zobaczymy, jakie będą wypływały potrzeby z całej grupy, od uczestników, z czym przyjdą, jakie będą mieć intencje, jakie pytania, jakie potrzeby, co ich ciała powiedzą, bo to jest o tym właśnie, że przestajemy gadać i pozwolimy, żeby po prostu wszystko się wyraziło przez ciało.
Pięknie, pięknie to podsumowałeś na koniec. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Zapraszam, zapraszam gorąco i serdecznie.
<laughs>
Jeśli chcesz troszeczkę więcej coś się o mnie dowiedzieć, wpadaj na moją stronę artoflife.com.pl.
Dobra, jaka to strona? Powiedz, jaka to strona, ale podlinkujemy też, nie?
Tak, możemy podlinkować jak najbardziej, jeśli chcesz coś o mnie się dowiedzieć więcej. Jestem też współtwórcą, współorganizatorem wielu projektów, również dla mężczyzn. Już za tydzień właściwie otwieramy bramy pracy z mężczyznami, więc no, jest jakieś tam bogactwo.
Ale co, jakieś męskie kręgi? Co tam? O co chodzi?
Tak. To jest taki event który wspólnie z przyjaciółmi urodziliśmy, można tak to nazwać. Zgromadzenie mężczyzn, to jest, nie jest to festiwal, jest to zgromadzenie troszeczkę różni się od typowych festiwali, także już za tydzień, uczestnicy już są zebrani, już za tydzień otwieramy bramy i w męskim będziemy się rozkoszować. Więc wszystko na mojej stronie jest, jeśli masz ochotę coś więcej się dowiedzieć, pisz. Natomiast wchodząc poprzez ten formularz zgłoszeniowy na FeelCamp, na moje zajęcia, też jest tam przestrzeń do zadania pytania, więc jakby coś, pytajcie, piszcie, jestem dla Was, zawsze Was mogę troszeczkę, że tak powiem, wysłuchać i też podpowiedzieć, jeśli potrzebujecie coś więcej jeszcze.
Mhm. No tak, no może ktoś będzie miał po prostu jakieś zwykłe pytania i wstydzi się zadać, to do Sławomira można.
Dawać. Albo do Karo, bo Karo też ma ogrom wiedzy, jeśli chodzi o cały event, rozmawia nieustannie z innymi prowadzącymi, także po prostu z każdego wie dosyć dużo, więc też pytajcie się Karo.
<laughs> Dzięki, dzięki. Jeszcze może podaj swój numer telefonu.
577 21 3321, jeśli potrzeba, SMS, dzwońcie, nawet jeśli nie odbiorę od razu, bo być może coś tam będę w działaniu, więc zawsze odpowiem, odpiszę. Bądźmy w kontakcie.
Jasne.
Do zobaczenia na ścieżce.
Bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia. Super, dziękuję za rozmowę. Fajnie, fajnie, fajnie się dowiedzieć czegoś nowego. <laughs> Więc jak najbardziej to do mnie mówi i chętnie bym się zapisała.
Dziękuję również, Karo, za zaproszenie.
Także jest okej. <laughs>
Do zobaczenia, ciao.
Ciao, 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 ciao. Dzięki, pa, pa.